Każde dziecko marzy o powrocie do domu. Co jeśli ten dom zapewnia mu kochająca babcia, a mama, która odzyskała prawa rodzicielskie, jest dla niego zupełnie obcą osobą? Pani Janina wychowuje wnuczkę niemalże od urodzenia. Cztery lata temu została uznana jej rodziną zastępczą, bo jak twierdzi, jej biologiczna mama miała zatargi z prawem i nie zajmowała się córką.
Ona zosta- zostawiła dziecko po pięć sześć dni, yy, włóczyła się, chlała yy, z różnymi mężczyznami, wszystko, tylko jak był telefon, to zaraz jechała. Jak ja poszłam do niej, po nią, yy, się dowiedziałam, że gdzieś w Jedlinie czy gdzieś jest, to do bicia skakała, do, dorobiła się wyroku za mnie, za znęcanie się. Nie ma w ogóle meldunku, tylko ma jeden pokój, do którego kuratora chodziłam, do Mocarskiego, mówiłam, że ona pije, że ona cuda robi, żeby pojechał do Eko, dziewczyny mu tam powiedzą, do Głuszycy, to on powiedział, że jego to nie obchodzi, że wystarczy mu tylko opinia, opinia od sąsiadów, z którymi pije.
To, co się w tym momencie stało z Wiktorią, to jest po prostu jedna wielka farsa. Jest mnóstwo niedopatrzeń ze strony sądu, kuratora, całego wymiaru sprawiedliwości. Nikt tak naprawdę nie był, nie sprawdził, na jakie warunki mieszkaniowe czy, czy bytowe Wiktoria powinna trafić. Nikt tego w żaden sposób nie sprawdził. Tam w tym momencie przebywa jedno dziecko, Małgorzata, czyli mama, wraz z konkubentem w jednym małym pokoju. Mama nie ma ani pracy, ani warunków finansowych, ani żadnych materialnych, żeby w tym momencie utrzymać dwójkę dzieci. Tu trzeba zaznaczyć też, że jest w ciąży z trzecim.
Ona nie da rady, bo trzecie dziecko teraz przychodzi, ona nie da rady sobie, bo ona z koleżanką zostawia nawet Mateusza, jak gdzieś jedzie.
Jak tutaj jest Wiktorii z Pani obserwacji?
Bardzo dobrze. Ona tu jest tak przyzwyczajona do nas wszystkich, że naprawdę ona chce tu zostać. Ona ostatnio powiedzieliśmy jej, że Gosia zabierze ją do siebie. To od razu uciekła pod stół i złapała się mnie za, za rękę. Przyszła do mnie na rączki i nie chciała iść do mamy.
Mimo to Sąd Rejonowy w Wałbrzychu osiemnastego grudnia wydał decyzję o rozwiązaniu rodziny zastępczej oraz nakazał babci oddać wnuczkę pod opiekę biologicznej matki. Pani Janina nie potrafiła pogodzić się z faktem, iż straci wnuczkę na zawsze, w związku z czym odwołała się do sądu apelacyjnego w Świdnicy. Ten jednak czternastego kwietnia podtrzymał decyzję wałbrzyskiego sądu.
Była sprawa, zrobiłam odwołanie na Świdnicę, wzięliśmy adwokata i ja powiedziałam, że ja dziecka nie wydam, bo musiała wydać, jakbym się nie od, od wyroku nie odwołała. Teraz mieliśmy czternastego w Świdnicy i sąd zadecydował, że dziecko ma wrócić do matki.
Już następnego dnia matka małoletniej Wiktorii przyszła odebrać córkę. Ta jednak nie chciała z nią iść. Dzień później pani Małgorzata wróciła, tym razem w asyście pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wałbrzychu.
Ale wy możecie wejść, bo wy macie zgodę.
A ja pozwalam, to jest moje mieszkanie.
Jest pozwolenie, ma być.
Ja pozwalam. To jest moje mieszkanie, ja mam prawo.
Dobrze, a ja może pani już zacząć wypisywać?
Pani Janina odmówiła wydania wnuczki.
Żeby mnie nawet skuli w kajdany. Dziecka nie oddam.
Napiszemy, pani napisze Firlejowa oświadczenie, że zostawia dziecko u siebie.
N
Super.
My napiszemy jako, jako instytucja P C P R do sądu, złożymy odpowiedni wniosek, złożymy
N S
Ale czy po...
oświadczenie i poczekamy na dalszą decyzję
M
Ale czy będzie to, że dziecko nie chce iść, że dziecko się kurczowo
sądu.
cztery sześć cztery.
trzyma i nie chce iść?
No oczywiście.
Niestety jest to rozwiązanie tylko tymczasowe, bo wyrok sądu jest prawomocny. Matka w każdej chwili może wrócić po Wiktorię.
Pani jest mamą dziewczynki? Czy uważa pani, że tutaj jest jej źle?
Nie wypowiadam się.
Gdzie dziecku będzie najlepiej?
Czy pani ma stałe miejsce zameldowania? Czy pani ma swoje mieszkanie? Czy pani ma w ogóle mieszkanie?
Kocha pani tą dziewczynkę?
Jak pani sobie poradzi z trójką dzieci? A dlaczego w sądzie pani nie ujawniła, że jest pani w ciąży? Czy pani jej zapewni dobre warunki?
Sąd wszystko sprawdza. Trzy razy, trzy razy ktoś był u mnie.
Jak sąd sprawdzał, jak pani jest... Proszę?
Trzy razy byli. Ja stąd nie odjadę bez dziecka, absolutnie. Mnie to nie interesuje. Ja mam tutaj, jest tutaj w punktach, że jest rozwiązana rodzina zastępcza.
Babci pozostaje złożyć wniosek o zmianę postanowienia sądu oraz nowe wnikliwe przebadanie sprawy. Biorąc pod uwagę dobro dziecka, urzędnicy nie wzięli pod uwagę tego, co czuje Wiktoria, która niestety jest kartą przetargową pomiędzy skłóconą rodziną.
Wiktoria, chcesz iść do mamy? A z kim chcesz zostać?
Pani Janinie pomoc prawną zaoferował przewodniczący Rady Powiatu Ziemskiego Marek Tarnacki oraz adwokat Piotr Sosiński.